Witajcie, spoko ziomki, siemanko jej ziomeczki, opowiem wam historię całkiem innej beczki o takiej crazy ciotce, co poleruje świeczki. Nati Natalia, czasem Natalucha, co całkiem się odcina, gdy zapali bucha. Niska big cyc, szalona blondyna, czasem piła za dzieciaka ze mną ta niewina. Waleczna cioteczka, ziuśkuni do rana, kiedyś odjebała jednemu Jackie Chana papierochami, dziś wali jej z gęby, za karę jednej lasce wypiła z przodu zęby. Ciotku, ciotko, Natalio, Nataleczko, dlaczego wczoraj wieczorem zadowalała się świeczką? Czemu nie spotkasz się z Jarkiem czy tam Jurkiem? Tylko swą szparę traktujesz ogórkę. Hej, hej, blondyno, w imię ojca i syna, co z ciebie za diablica i bardzo zła dziewczyna. Słuchajcie, ziomeczki, słuchajcie mnie, ziomale. Historię o ciotce, co wali rymy stale. Ciotka Natalia, ciociu, czy można? Dlaczego zadajesz, że jesteś pobożna? Ciotka Natalia, ciotka Madafaka, potrzebuje ogiera, dobrego jebaka. Ty lubisz takie dupy, takie blondyneczki, co w pracy codziennie produkują świeczki. Świece, świecunie, ej, z wosku piękne świeczki. Nikt nie ma takiej crazy, szalonej ciosteczki. Natalia jest ciocią bardzo spoko. Kto mi nie wierzy, dostanie spermą w oko. Ta blondyna spełni wasze marzenia. Trzymajcie się, ej ziomale, ej, do usłyszenia.